Siema, dzisiaj pokażę wam, jak zrobić prosty baner w Gimpie. Dajemy wymiary sześćset na dwieście. Oczywiście tło jakieś. Ja zrobię na przykładzie napisu. Dobra. Duplikujemy napis. Zmieniamy kolor napisu. OK. I wtedy animacja wygląda tak. Jest to kiepskie, jeżeli chodzi o strony internetowe. Żeby wyglądało to bardziej profesjonalnie, trzeba zduplikować każdą z warstw. Zrobimy po pięć klatek na każdą warstwę więcej. Hmm, I teraz już wygląda to bardziej profesjonalnie. Wygląda to tak. Dziękuję, pozdrawiam.